Bardzo dobrze pamiętam ten ostatni raz, kiedy gra wessała mnie na tyle mocno, że zapomniałem o całym świecie. Zdarzyło się to w 2018 roku, a tym tytułem było Red Dead Redemption 2. Moje spotkanie ze Starfieldem wyglądało bardzo podobnie. Pierwsza sesja wyjęła mi z życia 8 godzin i początkowo byłem zachwycony. Starfield zaskoczył mnie rozmachem, przytłoczył ogromem możliwości i dał nadzieję, że ten sen potrwa wiecznie. Tak się jednak nie stało. To bardzo dobra gra, może nawet najlepszy RPG Bethesdy w historii, ale, no właśnie, ale. Do niedawna niespecjalnie śledziłem to, co się w Starfieldowym obozie działo. Stosunkowo rzadko oglądam różne materiały przedpremierowe, bo obecnie zbyt wiele uwagi poświęca się na to, by grę dobrze sprzedać, a nie na to, by pokazać jej prawdziwe oblicze. Teraz, gdy konfrontuję to, co pokazano przed premierą z tym, co sam zobaczyłem, odnoszę wrażenie, że Bethesda, do spółki z Microsoftem zresztą, zbyt mocno odpięła wrotki. Zawiodą się wszyscy ci, którzy po obejrzeniu tych materiałów oczekiwali po Starfieldzie jakiegoś produktu totalnego, a już na pewno ci, którym wydawało się, że dostaną No Man's Sky z fabułą. Starfield to Skyrim w kosmosie. Można się śmiać z tego hasełka, ale lepszego określenia nie ma i nie będzie. Ta gra na każdym kroku przypomina, że punktem wyjścia był wielki hit Bethesdy z 2011 roku i niemal wszystko jest tu zrobione w identyczny sposób. Niemal, bo zmodyfikowano system rozwoju postaci, no i zwiększono skalę. Zamiast jednej mapy mamy teraz tych map kilkaset, a główną nowością jest mocno upośledzone latanie statkiem kosmicznym. Cała reszta po staremu, czyli festiwal loadingów, zarówno tych ukrytych jak i nie, podobna inteligencja NPC-ów oraz cała gama mechanik, pamiętająca w niektórych przypadkach jeszcze czasy Morrowinda, a w większości Obliviona. Złośliwi powiedzą, że Bethesda tworzy tę samą grę od 20 lat i jest w tym sporo prawdy, bo Starfield nie chce się z tego schematu wyłamać. Skyrimowe dziedzictwo nie pozwoliło tej grze rozwinąć skrzydeł. Wciąż działamy na bardzo małych obszarach, nawet w kosmosie, bo o swobodnym lataniu nie ma tutaj mowy. Za sterami statku siedzimy tylko po wejściu do układu planetarnego, a zabawa ogranicza się do poruszania się w malutkim wycinku przestrzeni. Możemy zadokować w stacji kosmicznej, podlecieć do jakiegoś innego obiektu w najbliższej okolicy i postrzelać do wrogów, o ile akurat ci znajdują się obok nas. Tyle. Nie zbliżycie się do planety, nie polecicie samodzielnie na orbitę obiegającego jej księżyca, bo się zwyczajnie nie da. To symulator szybkiej podróży, podobnie zresztą wygląda eksploracja na powierzchni.
Słynne hasło ponad 1000 planet Todda Howarda zestarzało się fatalnie. W grze mamy niespełna 700 planet, przy czym wylądować da się na mniej niż 500. Poświęciłem tej kwestii osobny materiał na swoim prywatnym kanale, więc zainteresowanych odsyłam do niego. Liczbę możliwych do eksploracji ciał niebieskich ratują tak naprawdę księżyce, bo jest ich prawie 1000. Ale czy coś to zmienia? Niekoniecznie. Na powierzchniach jest przede wszystkim bardzo pusto. Od czasu do czasu zobaczymy w tle jakiś budynek, do którego da się wejść i go zwiedzić. Problem polega na tym, że jest on brany z puli gotowych obiektów, a ta pula jest dość ograniczona. Jeśli choć raz zbadaliście opuszczoną rafinerię helu, to zobaczyliście już wszystkie rafinerie. Każda wygląda tak samo, ma identyczny rozkład pomieszczeń i przedmiotów, a wrogowie pojawiają się dokładnie tam, gdzie za pierwszym razem. Samo łażenie też zostało ograniczone. W momencie lądowania gra tworzy losowy obszar o wielkości kilkudziesięciu kilometrów kwadratowych. Wypełnia go lądem według ustalonych dla planety wytycznych, a następnie wrzuca obiekty, o których wspomniałem wcześniej. Jeśli dotrzemy do granicy kwadratowej klatki, to spotkamy się z niewidzialną ścianą. Nie ma żadnej ciągłości w wędrówce. Jeśli wylądujemy w innym miejscu, to gra znów stworzy losowy, zamknięty obszar i znów wypełni go obiektami z puli. Oczywiście istnieje spora szansa, że tymi samymi co wcześniej. Eksploracja sprawia dużo lepsze wrażenie, jeśli krążymy po zamieszkanych układach, bo jest tu więcej życia, a co za tym idzie, jest ciekawiej. Nie zmienia to faktu, że dużych miast jest w tej grze zaledwie kilka. Nie muszę chyba dodawać, że przy prawie 500 planetach jest to wynik bardzo, ale to bardzo słaby. Sytuację ratują stacje kosmiczne i niewielkie osady rozrzucone po całej galaktyce. Większość z nich i tak odwiedzimy w misjach głównych i frakcyjnych, więc po ich ukończeniu rzadko kiedy uda nam się trafić na coś lepszego niż gotowy obiekt z puli, które dodawane są po każdym lądowaniu na powierzchni. O tym już jednak mówiłem, więc zostawmy to. Sporo tych narzekań, nie? Pogadajmy więc o tym, co w tej grze zostało zrobione dobrze. Wspomniałem na początku, że Starfield wciągnął mnie mocno i jest to prawda. Od strony czysto eksploracyjnej to majstersztyk i kolejny dowód na to, że gry Bethesdy mogą przegrywać fabularnie z innymi RPG-ami, mogą mieć gorsze dialogi, mogą się wydawać archaiczne w kwestii mechanik, ale nadal mają to coś, dzięki czemu chce się przeć naprzód. Starfield przytłacza ogromem, początkowo nie wiemy, w co włożyć ręce i czym właściwie się zająć. Dziennik zalewany jest kolejnymi zadaniami, zarówno tymi większymi, jak i drobnicą, a trzeba jeszcze sprawdzić, gdzie są i co oferują sklepy oraz zwyczajnie pozwiedzać, zapamiętać lokacje. To ostatnie jest zresztą niezbędne, bo gra, tutaj niespodzianka, nie zawiera szczegółowej mapy.
Główny wątek fabularny skupia się wokół tajemniczych artefaktów, takich samych jak ten znaleziony w prologu. Gracz szybko trafia do siedziby konstelacji i razem z jej członkami próbuje zlokalizować inne przedmioty tego typu, a także zrozumieć ich znaczenie. Początkowo nie jest to zajęcie zbyt rajcujące, ale historyjka rozkręca się, kiedy na arenę wkraczają inni bohaterowie próbujący te artefakty posiąść. Cały wątek prowadzi do bardzo nietypowej konkluzji. Zakończenie jest oryginalne o tyle, że bezpośrednio zachęca do zmierzenia się z grą ponownie, już w trybie nowej gry plus. Nie będę walić spoilerami, więc tu poprzestanę, ale muszę przyznać, że byłem zaskoczony i to mocno. Pozytywnie oczywiście. Misje w głównym wątku dupy nie urywają, ale pod koniec trafiają się dwie, które naprawdę mi się podobały. Jedna zdradza jedną z największych tajemnic gry i koncentruje się na zwiedzaniu opuszczonego lata temu kompleksu. Druga z kolei wykorzystuje pomysł zrealizowany kiedyś zarówno w drugim Titanfallu, jak i w drugim Dishonored. Jeśli ktoś grał w tę produkcję, to może domyślać się już, o co chodzi. Jak to zwykle u Bethesdy bywa, najlepsze są misje frakcyjne. Szczególnie podobał mi się cały wątek karmazynowej floty, która w tym uniwersum para się piractwem. Przyjemny był też wątek strażników na Akili, czyli najbardziej westernowej planety w Starfieldzie. Warto zrobić te wszystkie misje niekoniecznie po głównym wątku fabularnym, ale w trakcie, bo owocują one sympatycznymi nagrodami, które mogą się przydać później. No i dzięki temu nabieramy też doświadczenia. Warto tutaj od razu zaznaczyć, że w grze nie ma level scalingu. Główny wątek można bez większych problemów zamknąć na 35 poziomie doświadczenia. Poniżej może być zbyt trudno. Oprócz tego mamy masę drobnych aktywności, randomowe misje z tablicy, które na ogół zmuszają nas do zabicia kogoś, a także bardziej rozbudowane zadania fabularne, inicjowane w przeróżnych sytuacjach. Czasem wynikają one z przypadkowych rozmów, innym razem aktywujemy je, wchodząc na pokład dryfującego statku w kosmosie. Warto wściubiać nos wszędzie i nie stronić od dialogów, bo jak to u Bethesdy, niespodzianki mogą kryć się wszędzie. Oczywiście na plus należy też zaliczyć całą otoczkę związaną z rozwojem postaci i floty. Początkowo dysponujemy bazowym statkiem, Pionierem, ale nie musimy być na niego skazani, bo nowe okręty da się kupić, zdobyć w misjach, a nawet ukraść. Rozwijanie floty ma sens, bo statki różnią się pod wieloma względami. Na dodatek możemy je wyposażyć w całą gamę różnych modułów i ulepszeń. Starfield pozwala przeprojektować okręty praktycznie w całości, ale jest to dość czasochłonne zadanie i nie skupiałem się na nim zbyt mocno. W temacie rozwoju postaci też jest spore pole do popisu. Mamy kilkadziesiąt umiejętności, ale tylko 99 skill pointów, więc postać musimy rozwijać mądrze pod swój styl rozgrywki. Kolejne rangi zdolności da się odblokować poprzez wykonywanie z góry narzuconych wyzwań, więc nie zawsze jest łatwo, ale praca nad nimi przynosi wymierne korzyści w postaci różnych bonusów. Te z kolei ułatwiają starcia z przeciwnikami i koło się zamyka.
Umiejętności przynoszą też nowe sposoby na uporanie się z niektórymi problemami, więc szybko dojdziemy do wniosku, że chcemy rozwijać się na wielu płaszczyznach. Ogólnie ciężko się tutaj do czegoś przyczepić, cały ten system także oceniam na plus. Warto tutaj od razu dodać, że w pewnym momencie otrzymujemy dostęp do supermocy, które są naprawdę przydatne. Zwłaszcza jedna, ta związana z odnową tlenu, wielu graczom ułatwi życie, dlatego dobrze jest poświęcić trochę czasu na dociągnięcie głównego wątku fabularnego do momentu, w którym z tych mocy da się korzystać. Jeśli chodzi o przedmioty, to jest ich prawdziwe zatrzęsienie. Oczywiście większość z nich to nieprzydatne i tanie klamoty, na które później nie będziemy zwracać uwagi, ale tych istotnych też jest sporo. Broni jest wystarczająco dużo, żeby nosić przy sobie przeróżny sprzęt na przeróżne okazje. Cieszy też, że Bethesda uporała się wreszcie z kwestią szybkiego wyboru pukawek. Dzięki prostemu i przejrzystemu systemowi jesteśmy w stanie przypisać do krzyżaka nawet 12 środków zagłady, choć niekoniecznie muszą to być bronie, bo tak naprawdę pod skrót da się podpiąć cokolwiek, co jest używalne, na przykład apteczki. To wszystko sprawia, że gracz od początku ma mnóstwo rzeczy do roboty. Trzeba zadbać o wyposażenie postaci, o statek, skupić się na umiejętnym rozwoju, żeby szybko otworzyć sobie drogę do nowych możliwości, pozyskać pieniądze na ulepszenia, wykonywać misje, a także rozpocząć eksplorację, bo przydadzą się nie tylko podstawowe surowce na badania, ale też sprzęt, który można upłynnić u vendorów. Trzeba także nauczyć się wielu rzeczy. Gracz musi poznać, jak działa system szybkiej podróży, skoro statkiem latać mu nie wolno, zastanowić się, czy stworzyć jakąś stałą bazę na planecie, czy też na razie skoncentrować się na załatwianiu pilnych potrzeb, a kwestię placówki zostawić na później. No sporo tego jest, jakby na to nie patrzeć. Początkowe onieśmielenie ogromem możliwości nie ustępuje szybko, ale po kilku godzinach zaczniemy już kontrolować sytuację. Wiemy już, do czego chcemy dążyć i będziemy się na tych celach skupiać. Z pewnością zaczniemy też na poważnie eksplorować kosmos i powierzchnię planet. Tutaj pojawią się też pierwsze wątpliwości i zaczniemy się zastanawiać, jak duży faktycznie jest Starfield i co ma właściwie do zaoferowania. Skomentuję to tak. Bawi mnie wypowiedź Phila Spencera, który raczył niedawno oznajmić, że po 150 godzinach nadal nie potrafi zrozumieć, czym jest ta gra, w tym pozytywnym aspekcie oczywiście. Szczerze, mi do tego wystarczyło godzin 70, a spędziłem w tym świecie łącznie godzin 120. Mam wrażenie, że wyczerpałem już wszystkie kontentowe możliwości, żeby natknąć się na coś nowego, nieoczekiwanego. Została mi eksploracja planet i zwiedzanie budynków, które już widziałem, ewentualnie rozwijanie placówek, których w grach Bethesdy zwyczajnie nie lubię. No mogę się jeszcze wziąć za nową grę plus, bo tam prawdopodobnie jakieś nowości i różnice znajdę i pewnie tak zrobię.
Znam ludzi, którzy spędzili w Skyrimie tysiące godzin, wierzę, że znajdą się tacy fani Starfielda, którzy takie wyniki bez problemu wykręcą. Ale to zakłamywanie rzeczywistości o faktycznych rozmiarach tej gry. W sandboxowym ujęciu jak najbardziej tak, bo włóczyć się po planetach to można i do przyszłych świąt wielkanocnych, ale cały czas mam wrażenie, że na 120 układów, prawie 500 planet i blisko 1000 księżyców kontentu w tej grze jest zaskakująco mało. Pomocną dłoń Bethesdzie wyciągną zapewne moderzy. Silnik ten sam, jedynie wizualnie usprawniony, działają nawet kody z konsoli, które działały w Skyrimie czy czwartym Falloutie. Jestem przekonany, że po premierze zaroi się od przeróbek wszelkiej maści, a także dodatkowego kontentu i to wystarczy, żeby dla niektórych Starfield był grą pierwszego wyboru przez kolejne 10 lat. Jeśli miałbym oceniać jednak to, co dostałem jako kompletną całość tu i teraz, nie mogę dać więcej niż 8 w 10-stopniowej skali. Lubię gry Bethesdy i nigdy tego nie ukrywałem, ale cały czas mam wrażenie, że potencjał płynący ze zwiedzania tylu światów nie został wykorzystany nawet w 10%. Przeszkadzają mi też te technologiczne ograniczenia. Fakt, że tylko udaję, że latam statkiem, że eksploracja na podobnych do siebie planetach nudzi się dość szybko, że lądując na Marsie nie mogę sobie obrać kursu na Olympus Mons i po prostu na niego wejść, że miast jest tyle, co kot napłakał i po 100 godzinach kursuję w zasadzie tylko pomiędzy tymi kilkoma, żeby coś sprzedać lub kupić. Ktoś z Was powie, że 8 to i tak wysoka ocena i będzie mieć rację, tylko że ja naprawdę się w tej grze zakochałem. Na początku. Nie mogłem się wręcz od niej oderwać i poczułem to pierwszy raz od spotkania z drugim Red Deadem. Tylko że tam byłem usatysfakcjonowany po dotarciu do finiszu, tutaj czuję, że wyczerpałem wszystkie fajne możliwości, a zostały mi tylko randomowe misje, puste planety do zwiedzania i złudna nadzieja, że uda mi się coś jeszcze tutaj znaleźć. A najlepiej to w ogóle przenieść się do nowej gry plus i poszukać różnic pomiędzy tym, co było, a tym, co może być. Do pełnej satysfakcji zatem daleko. Z tym wszystkim Was zostawiam, jednocześnie zapraszając Was na mój kanał, gdzie zająłem się bardziej szczegółowymi aspektami Starfielda. Jeśli lubicie gry Bethesdy i nie przeszkadza Wam ich specyficzny styl tworzenia, koniecznie w to zagrajcie. Jeśli jednak oczekujecie nie wiadomo czego po tym tytule, na przykład No Man's Sky z fabułą, to albo zróbcie totalny reset w głowie, albo po prostu poszukajcie czegoś innego, bo spotka Was wielki zawód. To gra dla fanów Skyrima i takiej gry oczekujcie. Dziękuję. A, zapomniałem o jeszcze jednej ważnej kwestii. Bugi. Deklaracje insiderów, że ich nie ma, które padały przed premierą, to oczywiste pierdololo. Bugi są, koniec, kropka. Te zwykłe glitche nie przeszkadzają zbyt mocno. Gorzej, gdy wysypią się questy albo zgubią się towarzysze. Może niezbyt często, ale to się zdarza. Nie potrafię ocenić dziś, czy gra jest bardziej zabagowana od takiego Skyrima na premierę, ale w zasadzie nie natrafiłem na nic, co by mnie poirytowało na maksa. Dużo sejwowałem, więc nawet jak się coś sypnęło, to reload załatwiał sprawę. Wiem, że dla wielu osób jest to ważne, więc musiałem to dodać. Tyle.